W ogóle chciałbym powrócić do samego początku. Skąd się wzięło u pani takie uduchowienie? Bo kiedyś to się nie objaw- nie wiem, czy objawiało, to jest dobry e, pomysł, pewnie gdzieś tam było zawsze w pani, ale teraz mówi pani o tym publicznie.
No.
Kiedy to się zaczęło takie uduchowienie?
E, chyba się pojawiło w dzieciństwie, jak, jak przeżyłam mocną traumę.
Mhm.
Dlatego, że myślę, że gdyby nie siła duszy, to myślę, że nie przeżyłabym wielu bardzo, bardzo traumatycznych momentów w dzieciństwie. E, I od momentu, jak przechodzimy takie po-, poważne sztormy, takie momenty, kiedy, kiedy sytuacje życiowe, okoliczności, ludzie chcą nas złamać, totalnie złamać, to jeśli z tej opresji wyjdziemy, to zawsze się odradzamy jako ktoś lepszy, mocniejszy, bardziej wrażliwy, odporny. E, ta, to, co zrozumiałam poprzez przejście przez te sztormy, pozwoliło mi teraz rozumieć ludzi, e, i wspierać ich po prostu, więc nie narzekam, już nie wspominam tych traum w żadnym stopniu bardzo boleśnie, po prostu to były moje lekcje. Natomiast myślę, że wtedy to się zaczęło i czasami ludzie szukają siły w biologii. Oczywiście sport, to wszystko jest bardzo, bardzo ważne na, na poziomie biologicznym, ale tak naprawdę jeśli mamy moment, kiedy musimy się sprawdzić sami ze sobą, taki bardzo duży challenge, to tylko duch, dusza człowieka decyduje, czy damy radę. Nie ciało biologiczne, tylko odwaga, wrażliwość, empatia, intuicja, instynkt, impuls, to są, to jest wyraz duszy. Więc to, to, to tak naprawdę towarzyszyło mi zawsze. Myślę, że to, że ludzie zawsze odbierali osobiście moje utwory, to też jest jakiś dowód na to. Nie przeszkadza Państwu ten hałas tutaj? Okej, bo tutaj mamy demontaż. To też jest jakiś chyba też dowód na to, że, że dlatego ludzie często płaczą, jak ja śpiewam, bo ja wchodzę bardzo głęboko w przestrzeń, która nie jest widoczna, ale tylko jest odczuwalna. I robiłam to kiedyś intuicyjnie, a potem zaczęłam o tym czytać i tak jak się wszystko zatrzymało w marcu dwa tysiące dwudziestego, to po prostu zebrałam wszystkie te momenty lub ważne momenty, nie wszystkie, i zaczęłam kojarzyć fakty, i zaczęłam łączyć kropki, i zaczęłam rozumieć, że my, poza tym, co my możemy dotknąć, co widzimy naszymi oczami, to nasze zmysły wiedzą dużo więcej, tylko my to po prostu ignorujemy i ja się uczę to zauważać i to mnie przeprowadza przez życie w sposób szczęśliwy. I chcę się po prostu tym podzielić, żeby ludzie też byli szczęśliwi i uwolnieni z takich trudnych doświadczeń, bo każdy je ma, każdy. Ale jedni sobie z tym poradzą później, a drudzy szybciej. A ja bym chciała, żeby wszyscy byli szczęśliwi tu i teraz, już.